Siema widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale MacTom C S. W Daily C S-owym codziennie szósta trzydzieści pojawiają się tutaj pre-, premierowe filmiki stricte z C S a bądź jakichś tam pobliskich C S-owych tematów typu skiny. E, ocenianie ekwipunków, zgłaszajcie się do oceniania ekwipunków na Discordzie MacTom Corp, do którego macie link w opisie. Macie tam specjalny kanał oceniania ekwipunków. Pamiętajcie o MacTom Kantor, skupuje skiny. Jak macie jakieś skiny na sprzedaż, jak najbardziej podbijajcie do mnie na Discordzie MacTom bądź na Instagramie MacTom Cantor. Kupię je od was jak najbardziej natychmiastowo. I w sumie jeśli chodzi o natychmiastowe, jak jeśli chodzi o stronę do instant sellu, właśnie natychmiastowej sprzedaży, to no daję najlepsze oferty, więc podbijajcie, ewentualnie polecajcie mnie znajomym, zapłacę dwa procent za polecenie każdej osobie, która właśnie to zrobi. Na przykład przy dziesięciu koła macie dwieście złotych. A już przechodzę do otwierania skrzyneczki. Dzisiaj z pomysłu widza otworzymy sobie kapsułki Sztokholm z pomysłu Sekara. Jeśli mnie pamięć nie myli, to ja coś ich tu posiadam e, z tych kapsułeczek w schowkach.
W grzybiarstwie staram się ciągle powracać do przekręcać. Ja za wycinaniem wykrywanie jaki jest.
Tutaj jest Sztokholm, jeden, drugi i trzeci.
Elementów nie ma to większego znaczenia, ale zawsze warto przykrywania nie rozkopujmy, nie hałasujmy, nie śmiećmy, nie niszczmy żadnych orzeszających grzybów.
Czyli mamy autografy, yy, kandydat, yy, mistrzów, autografy. Tu mamy kandydaci, lege, loga drużyn, finaliści.
Młodych ani zbyt starych. Dla dobra grzybów własnego.
Tu jeszcze będzie finaliści, kandydaci. A nie, to jest to samo. Okej, no to no w sumie tyle co mam. No już kupować specjalnie nie będę, więc przechodzimy sobie do tych trzech kapsułeczek i je sobie właśnie teraz otwórzmy. Przechodzimy, fajnie, że klucza nie potrzeba, złote TYLOO. Ej, to w sumie <clears throat> aż sobie sprawdzę, ile ta kapsułka kosztuje. Czy ona, czy ona nie kosztuje z jakichś dwudziestu albo trzydziestu złotych? No nie, dziesięć. Ej, no to kurwa mać, no przecież jest Copenhagen Flames, TYLOO, Face, Virtus Pro to pięćdziesiąt cztery złote. To, to, to nie jest jakaś jedna z lepszych kapsułeczek do otwierania? Tak przypadkiem właśnie na to nie wpadłem. trzydzieści osiem. Entropiq też, bo przecież Entropiq już chyba nie gra. Czy Sprout nie gra? Albo Entropiq, albo Sprout. trzydzieści cztery. A TYLOO pewno ze sto dwadzieścia. trzysta sześć, no kurwa mać. Już folii kosztuje chyba to TYLOO ze szychą o sześćdziesiąt trzy złote właśnie. Sharks. Mnie kusi zrobić jakiś grubo penny tej kapsułki. Bo przecież to pewnie to Virtus Pro też mi zwraca kapsułkę w folii. Folię na stówę też zwracają. No, trzykrotny, nie, dwukrotny profit. Entropiq to samo. Renegade tu jeszcze są. TYLOO to sześćdziesiąt cztery złote. Zobaczyliśmy Copenhagen Flames, to pewnie w holo nawet mi zwraca kapsułkę. Dobra, i mocna kapsułka, nie złote, trzydzieści trzy złote. Chyba kupię sobie trochę więcej tych kapsułeczek, tak szczerze mówiąc, bo aż mnie stój. No i mamy papier, TYLOO, ale papier, szkoda. Szkoda, że to jest papier, no ale trudno się mówi. Ile to kosztuje? Otwierzmy sobie.
To kosztuje złoty pięćdziesiąt, no to może tak na zachętę po prostu to poleciało. Kurde, aż mnie kusi jeszcze raz tamtą otworzyć. Papier, no właśnie, ale to jest kwestia tego, że papier leci, no nie? Jakby nie leciał papier, to, to serio, giga opłacalna kapsułeczka. Wrócimy sobie, jeszcze jedną taką otworzymy, albo to może w przyszłości. Na tą chwilę ja bym wam dziękował za oglądanie, pamiętajcie o codziennych filmikach, codziennych streamach o dwudziestej drugiej z rozdawania skinów i nie tylko. Siemano.